Nadszedł czas, gdy ludzie mogli wreszcie wyjść na powierzchnię z rdzenia ziemi, w którym ukrywali się latami przed zabójczym promieniowaniem, które było wynikiem ostatniej, największej wojny atomowej. W samym sercu dżungli napotkali na buzuków, rasę mutantów żyjących w pokoju u stóp wzgórza. W krótkim czasie, używając siły i przemocy, ludzie przejęli kontrolę nad tym miejscem, a na wzgórzu wybudowali miasto, które nazwali Bleglublip Bleb. Ale problem polega na tym, że dzieje się coś złego.
A więc, profesorze Azymut, zabawimy się laleczkami?
O, widzę gwiazdy. Co się ze mną stało? Auć! Słowo sznibl chodzi mi po głowie. Co to może być? Przepraszam pana, ten dom za mną. Do kogo on należy?
To dom profesora Azymuta. To szanowany człowiek znany ze swoich badań naukowych nad czasem. Coś musiało się tu wczoraj zdarzyć.
A wiesz może, kim ja jestem?
Nie wiem. Nigdy cię tu nie widziałem.
A, to chyba buty. Chciałbym coś założyć na nogi. Witaj, o pani, czy mieszkasz w okolicy?
W rzeczy samej, ale nigdy cię tu nie widziałam. A Schnibble wie, jak dobrze potrafi zapamiętywać twarze ludzi. Potrafi zapamiętać każdą twarz, nawet jeśli widziałam ją tylko raz.
Mhm. Co to jest Schnibble?
To on objawia w nas całe piękno i harmonię.
Słyszałaś o profesorze Azymucie?
Oczywiście jest uczonym, który na dodatek wygląda bardzo atrakcyjnie. To nieczęste.
Witaj, o pani, czy mieszkasz w okolicy?
W rzeczy samej, ale nigdy cię tu nie widziałam. A Schnibble wie, jak dobrze potrafi zapamiętywać twarze ludzi. Potrafi zapamiętać każdą twarz, nawet jeśli widziałam ją tylko raz.
Hej, koleś, czemu jesteś taki smutny?
My, Buzuki, jesteśmy uwięzieni i wykorzystywani w tym mieście.
Jestem nowy w mieście. Czy możesz mi coś o nim opowiedzieć, jak sobie radzić?
Jest źle, bardzo źle. Jedzenie jest obrzydliwe, a woda nie nadaje się do picia. Rządzący nami ludzie gnębią nas wieloma ograniczeniami i podatkami.
Hej, ty tam, czy nie jest za głęboko? Da się przejść?
Oczywiście, nie ma żadnego niebezpieczeństwa. Możesz iść, zaufaj mi.
Oszuście! Wiedziałem, że mnie zwodzisz. Hej, mieszkasz tutaj?
Witajcie, panowie. Wyglądacie tak podobnie. Jesteście bliźniakami?
Dobra, nieważne. Nic się od niego nie dowiem, dopóki jest zalany.
I wtedy wziąłem stamtąd pełną garść piór. Ech, stare dobre czasy. Woodruff, nawet się nie waż przekraczać progu tego odrażającego miejsca. Za tymi drzwiami znajduje się ogrom rozkoszy. No dalej, dalej, nie daj się prosić. Hej, koleś, często tutaj wpadasz?
O, nie sądzisz, że nie jest to najlepszy czas na rozmowę? Nie jesteśmy sobie nawet przedstawieni.
Hej, koleś, często tutaj wpadasz?
O, nie sądzisz.
Czy nie przekroczyłeś terminu zapłaty zaległych podatków? Czy zapłaciłeś podatek od zawartości alkoholu we krwi?
Przecież ja cię znam. Jesteś małym Woodruffem, adoptowanym synem Azymuta.
Co, więc wiesz, kim ja jestem? Kim ty jesteś?
Jestem twoją nauczycielką z podstawówki. Ojejku, ale urosłeś przez te lata.
Nic nie pamiętam. Mówisz, że Azymut jest moim przybranym ojcem?
Tak, i coś strasznego musiało się stać, ponieważ Azymut znikł.
Teraz, kiedy wiem, że jest moim ojcem, muszę go odszukać.
Masz, dał mi to, żebym przechowywała to specjalnie dla ciebie.
Dziękuję. A wiesz może, który to pan Sebastian?
Tak, to ten jasnobrody mężczyzna przy barze. A co, wiesz coś o nim?
Przepraszam, że przeszkadzam. Pan musi być panem Sebastianem, słynnym krytykiem literackim. Pozwoli pan, że się przedstawię. Nazywam się Woodruff.
Miło cię poznać, młody człowieku. Chcesz o czymś porozmawiać?
Słyszałem, że posiada pan informację o tym, co się stało z profesorem Azymutem.
O tak, widziałem mężczyzn ubranych na czarno włamujących się do jego domu, a wśród nich Bigwiga.
Bigwig? A kto to jest?
To prawa ręka prezydenta, ale jego rządy są jednym wielkim oszustwem.
Myślisz, że to on porwał Azymuta? Ale dlaczego?
Uwięził profesora, ponieważ jego poglądy zagrażają władzy Bigwiga.
Poglądy mówiące o wyzwoleniu buzuków. Jest więc w ogromnym niebezpieczeństwie.
I to bez wątpienia. Poza tym Bigwig jest bardzo zainteresowany badaniami Azymuta nad czasem.
A, teraz pamiętam. Wszystko składa się do kupy. Pamiętam ten feralny dzień, w którym Azymut został porwany przez ludzi Bigwiga. To ten sam zbój, który nakarmił później ołowiem mojego pluszowego misia. Ach, parszywa bestia. Muszę odnaleźć mojego tatusia, jego sznibla.
To zdjęcie profesora Azymuta. Ależ on świetnie wygląda. Masz oto artykuł, z którego jest ta fotografia. Opowiada o jego badaniach.
A potem nauczyła mnie czytać. Przypomniały mi się stare, dobre czasy. Artykuł opowiadał o doktorze Azymucie i tajemniczym Szniblu, którego nigdy nikt nie widział. Aby sprawdzić prognozę pogody, wstukaj Kachzik Stoblaz na Tobozonie.